A kto umarł, ten nie żyje.
Franz, nie wygłupiaj się. Przecież jesteśmy przyjaciółmi. Znamy się prawie 20 lat. Co ty myślisz, że to ja strzelałem? To nie ja, to ten świr. Ja tylko wykonałem wyrok na skurwysynie. Błagam cię, Franz, uspokój się. Przecież sam mówiłeś, że trzeba robić porządek. No, myślisz, że ja zdradziłem? Ja nikogo nie zdradziłem. Ciebie nie zdradziłem, Franz. Przecież parę razy chcieli cię stuknąć. Nie pozwoliłem im. Franz, no co miałem czekać? Robiłem to samo co ty. Na sądy miałem czekać? Skoczyłem do gardła skurwysynom.
Pierdolisz.
Nie, przysięgam ci, mówię prawdę, Franz.
Pierdolisz moją kobietę.
Dlaczego?
W imię zasad, skurwysynu.
A ta mała to kto?
Nikt. Kurewka taka.
Mam pracę dla ciebie.
Jaką?
Za ile, nie pytasz?
Jak mi powiesz jaką, to ja ci powiem za ile.
Posiedzimy rok na bezrobociu, to inaczej będziemy gadać.
Cześć.
Zrobiłam kolację. Polędwicę, ale chyba wszystko już wystygło.
Przepraszam, piłem z kolegami, przynieśli nas do kryminalnej, bez Ola.
To źle?
No, tylko dla Ola. Do szkoły trzeba by cię posłać.
Znów mnie wszyscy będą pierdolić.
No, to jest argument przeciwko szkole.
Zazdrosny jesteś.
Spadaj.
Czy mogę skończyć śniadanie? Jest pan z policji, prawda?
A pan ze Stasi.
Pan bierze mnie za kogoś innego.
Chciał się pan spotkać z braćmi Słaby, z wielkim Marianem i Zenonem, żeby przedstawić im nowego łącznika. Poprzedni został przecież zgładzony. Między nami mówiąc, nowemu przydarzy się to samo. Proszę o spokój.
Ta prowokacja zaczyna mnie zwolna nudzić, panie.
Oficerze.
Bracia Słaby przygotowali dla pana 25 kilo amfetaminy. Pan straci ten towar, łącznika i pieniądze. 200 tysięcy marek, prawda?
A pański kolega? Nie powie nam nic wesołego?
Deutschland, Deutschland, über alles.
Czy pan był świadkiem zajścia, kiedy to porucznik Żwirski użył broni palnej przeciwko jednemu z nowych oficerów na wysypisku miejskim?
Nic mi o tym nie wiadomo. Spytaj się Ola. On będzie wiedział najlepiej, kogo ostatnio zabił.
A pan mi nie udziela rad. To pan stoi przed komisją, a nie ja.
Czasy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach.
Czy jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca. Mojego lub jej.
Ja chcę do biura. Ja dobrze piszę na maszynie. Ja chcę, kurwa, do biura. Ja się przydam. Ja znam wszystkie drukarnie, przejścia na granicy, kurierów. Ja znam całą opozycję.
Już nie ma opozycji. Teraz to kurwa twoi zwierzchnicy.
Jak ci się podoba moje 17-letnie ciało?
Ty szczera dupa jesteś.
Dlaczego ona cię zostawiła?
Moja żona? Bo to suka była. Mówiłem ci.
Nie wiem, za co cię lubię. Chyba za uśmiech. Uśmiechnij się.
Co jest? Koncert życzeń?
Proszę.
Nie chcę.
Nigdy cię nie zostawię.
<laughs> Masz jakiś dom, rodzinę?
Mówią, że mam ojca księdza. A ty?
Żonę mam. W Ameryce. Zostawiła mnie.
Głupia cipa.
Zabrała mojego syna. Mam jeszcze brata w Auckland, w Nowej Zelandii.
To co tu robisz?
Pytasz o brata czy żonę?
O synka.
Porządek tu robię.
Fajny masz ten samochód.
Żony.
No ja myślę, że nie z pensji psa. Co ci jeszcze zostawiła?
Nic, wszystko mi zabrała.
Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była.
A ty jesteś bez winy.
Ja jestem święty.
Ty, Franz, słuchaj!
Dobra, jak ktoś się ruszy z giwerą, to zabij.
Ja jeszcze nigdy do nikogo nie strzelałem.
Kurwa, żeś twoja mać, masz zabić każdego uzbrojonego sukinsyna, zanim on mnie zabije, rozumiesz?
Dobra!